Tak, wygrałem!
Nie, przegrałem. Hmm.
Jaką grę chcesz grać potem?
Hmm. Pac-Man?
Świetny pomysł.
No dobra, robimy to. No dawaj, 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 dalej.
Zjadłbyś coś?
No dobra, chodźmy. Będę pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Ja, ja pierwszy, pierwszy, pierwszy! Wsypuj, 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 wsypuj!
No dobrze. Dobra, Jason, spróbujmy.
Dobra, wracamy.
Dobra. E, fajnie. Gramy. Chwila. Co z tym T V?
Nie wiem.
Co to za dźwięk za nami?
Pac-Man!
Pac-Man! A, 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 a,
A!
Gdzie idziemy?
Na górę!
Dobra.
A! O, szybko, szybko!
U ukryj się.
Co robimy, Alex?
Mm, brońmy się.
Tak, wiem jak.
Dobra. Dawaj, Jason.
A, a.
Skończę go. Jason, wykończ go.
A, a, a.
Dobrze. Piąteczka. Idzie, idzie.
Kolejni!
No.
Dam sobie z tobą radę! A, a, a. A. Tak jest! O nie, kolejni!
A, o, jestem zmęczony.
Ja też! Nie ma czasu na zmęczenie!
A!
A. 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 A.
Dobra, co robimy?
To!
Bańki? Ale co z tym? O.
Papa!
Daj im spróbować.
Pa, pa!
Pa.
Bye bye.
Dobra, chodźmy. Ha, o, o, o.
Alex, która godzina? Czas na lawę!
Czas na lawę! Super. Do dzieła, Jason.
Ha, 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 ha!
Ha, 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 ha.
Pa, pa!
O, z nogi. Jason, jeszcze jeden.
Załatw go!
Ty go załatw.
Ty go załatw!
Ty go załatw.
Ty go!
Dobra, dobra, razem. Raz, dwa, trzy. A!
Piąteczka! Alex, chcesz zagrać Pacmana?
Myślę, że teraz wyścigi.
No okej.
Jestem detektyw Alex.
A ja detektyw Jason.
Mm.
Hmm. Sprawdźmy więźniów.
Chodźmy.
Hmm.
Wypuść nas! Nie chcemy tutaj być! Teraz, już!
Cio!
Teraz!
Nie.
Przyszliśmy sprawdzić, jak tam.
Nigdy was nie wypuścimy.
Ale my chcemy telefonu! Tak, chcemy zadzwonić.
E, damy im Jason?
Dobra, ale tylko jeden telefon. Jeden i przez minutę.
Dobra, jeden telefon, jedna minuta.
To do kogo dzwonimy? Wiem do kogo. Ha, telefon. Halo? Kto mówi? Potrzebujemy cię teraz. Chcemy uciec. Idę do was. Okej, czekamy na ciebie. Udało ci się? Tak, wszystko gotowe. Proszę bardzo.
Do kogo dzwoniłaś?
Dzwoniłam do mamy.
Dobrze, chodźmy, Jason.
Dobra, Alex, chodźmy do następnego miejsca.
Co?
Idzie? Tak, jest blisko. Teraz chodźcie, chodźcie.
Hmm.
Mm. Do samochodu.
Dobra, Alex, chodźmy.
Alex, patrz, alarm!
O! Szybko!
Czekajcie. Detektywi!
Biegnij!
Alex, są szybkie!
Za szybkie.
Nie złapiemy ich. Mam plan.
Tak, ale potrzebujemy go.
Więźniarkę numer jeden złapiemy złotem. Więźniarkę numer dwa złapiemy pizzą. I więźniarkę trzy złapiemy samolotem.
Dobry plan, chodź.
Oby mnie nie znaleźli.
Dobra, złapmy więźniarkę jeden.
Dobra, jeden. Złote monety. Proszę. Ja dwa. Dobra, schowajmy. Chodź.
To jest nudne. Złote monety! Idę po nie. Złote monety! Jeden, dwa, trzy. Będę bogata.
Mam cię!
Nie!
Idziesz do więzienia. Wracasz ze mną w to miejsce.
O nie!
Chodź, chodź. Nie masz wyboru.
Wracam do więzienia.
Zostań tu. Złapiemy pozostałe. Mam pierwszą więźniarkę.
Dobra robota, Jason.
Czas na drugą.
I złapiemy ją tym.
Chodź, Alex.
Dawaj. Schowajmy się tu. Chodź.
Pizza? To mój najlepszy dzień.
Mam cię!
Wracasz do więzienia.
Tak, z nami już.
Nie.
Chodź.
I nie jest pizzy.
Do więzienia, tutaj.
Nie chcę być w więzieniu. Mogę kawałek pizzy? Tak.
Mamy drugą więźniarkę.
Tak, i ostatnia. Trzeba użyć samolotu.
Tak!
Chodźmy.
Samoloty!
Samoloty!
Teraz ją złapiemy. Schowajmy się.
O! Samolociki, jej!
Oto jest. Łapmy ją.
O, mam cię, mam cię! Do więzienia! No, szybko już.
Nie chcę.
No, zapraszam, zapraszam, proszę bardzo. O! Zrobiliśmy to, Jason.
Tak, uratowaliśmy całe miasto.
Dokładnie.
O, o nie, złapali nas.
Nie, złapali nas. Pamiętajcie, żeby subskrybować vlog Jasona i widzimy się w kolejnym filmie. Pa! Hej!
Mam mały helikopter. Patrzcie.
Mam średni helikopter. Tak.
Ja mam wielki helikopter. W drogę!
Jedziemy się bawić. Tak, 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 mój helikopter.
Średni.
No.
Jeden.
Dwa.
Trzy!
Tak, to helikopter. Spróbujmy go. Wow! Lećmy! Wow! O, o! Zniszczyłem mały helikopter.
Czas na odpakowanie. Uuu. Zobaczcie, to jest mój czerwony helikopter i jest też pilot. Sprawdźmy, jak szybko może lecieć. Wow, czuję powietrze. Wow, ludzie, spójrzcie. Ale super, wow. Uuu, nie uderz mnie. Jest ekstra. Sami spójrzcie, leci bardzo wysoko. Wow. Ups, spadł.
Czas na największy helikopter i największy pilot. Lecimy! Wow, lecę nim! Idziesz, leci szybko! Wow, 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 wow! Ja, wow! Jaki wielki!
O nie! Zniszczony!
Który helikopter był najlepszy?
Ja myślę, że średni.
Ja myślę, że najmniejszy.
Nie, największy!
I zwycięzcą jest...
Wygrałem! Największy helikopter! Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym filmie. Pa!